Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie
Hej,
w drugiej części e, filmu, jak pokazuję wam, co się dzieje za oknem. Także już wracamy z kulek, ogólnie jest super. Mama, a wiesz, że będę nagrywała daily vlogi, czyli codzienne życie?
Super.
Bez pokazywania twarzy?
Super. Jak będziesz, też będziesz nagrywała?
Eee, nie. Tutaj mamy obok mnie gościa. Mogę pokazać twoje nogi?
Pokażę twoją rękę.
Dobra, to jest jej ręka. I to jest dziewczyna z kanału Maja B. Wytłumacz, jak się na niego można wejść. Przejmuj kamerę. I wytłumacz.
Um, no.
Tylko nie kameruj moich rodziców, bo tego nie chcę.
Um, jak się nazywało to?
No, Niki, ka, Niki był
Kanał Niki Boom trzeba wpisać i to drugi będzie film.
pierwszy, drugi. Ja dzisiaj wchodziłam.
Ja też dzisiaj wchodziłam. To ja sobie zobaczę na swoim telefonie.
A ja na mojej mamy. Dobra, także kochani, przejmuję kamerę już.
Jaki ma być ładny weekend był.
I się przekonamy.
Weekend długi, taki zimny był, a
Jest...
I się przekonam.
tak ładny.
Jesteście na mojej nodze.
Ale nie, bo ja nie mam internetu, tak się nie pokazała.
No dobrze przecież.
Bo jak ja dzisiaj wchodziłam, to był drugi.
Pogoda. Się w ogóle nie gra.
To zobaczymy. Bo nie to, że ja twierdzę, że jest mój, ale tak z tego, co pamiętam.
Co?
Co?
A może i masz rację?
Kran się
Nie no, zaraz zobaczymy.
Woda tylko jest włączona.
Może u ciebie jest inaczej.
Śmiacie. Przyjedziesz.
O, tube. A możliwe, że się pomyliłam.
A możliwe, że u ciebie jest inaczej.
Wchodzimy w YouTube. To przy okazji pokażę wam, jak znaleźć mój kanał. Mhm, YouTube. Ale ja nie twierdzę, że ja mam rację, tylko nie wiem, z tego co pamiętam. Jeszcze raz was kładę. A dobra, patrzcie. Żeby znaleźć mój kanał, piszecie kanał.
Nie gnić. Pogoda. dwadzieścia stopni tam było. Źle.
Kanał Niki Boom. No. Czemu się nie chce włączyć? K A N A Ł.
Taka pogoda cały czas będzie. Chmury. Pranie zostawiam.
Nie, co ja wpisałam? Kana kim?
Padnie deszcz.
Kana na Ł. Trudno jest tak pisać jedną ręką. Pokamerujesz trochę?
Parę godzin kolejny co?
Piszecie kanał
Noc się ściemni i będzie.
Niki, Boże, Niku, Niki, B, O, O, M.
Dwie godziny jeszcze będziesz miała. dwudziesta pierwsza.
Niki Boom. I tak, masz rację, twój jest drugi. Nie, no tak. To jest mój film, a to jest mój. I naciskacie na niego. I to jest jak akurat mój najsłabszy film, dlatego wam go nie puszczę.
Teraz na jedzie?
Yy, stop. I stop. I nie wiem, czy tutaj tak będzie, ale powinien być tu pod, na dole kanał mój.
Długo jest, to nie, nie jest źle, co?
No ale jak już to naciśniecie, to tu macie moje filmy.
Tak.
To jest mój film, to jest mój film i to jest mój film. I możecie je sobie puszczać i w ogóle. Nie, stop, stop. Nie radzę wam oglądać tego z królikiem. Ale już wam wytłumaczyłam, także wychodzę. I dobra. Często będę nagrywała, co robiłam w dany dzień i tak dalej. Pa, pa!